Kiedy program poranny zamienia się w kino akcji? Kiedy na planie pojawiają się goście naprawdę specjalni.
Pani Aniu, to jest żyrafa tresowana, rozumiem?
Tak, tak.
Ćwiczyliśmy z Jankiem ten numer <laughs> dosyć długo.
Chłopaki, to jest wasze 5 minut. No, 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 no.
Wszyscy prowadzący Dzień Dobry TVN, których znam, to są zagorzali psiarze albo zwierzoluby.
Psy dla mnie zaczynają się od takich rozmiarów. No i ten piesek, ja nie wiedziałem, co zrobić mam, bo to tak szczeka, hałasuje, krzyczy. Nie wiedziałem, jak się skomunikować z nim za bardzo.
Nie.
Drży cały bidulek.
Drży z ekscytacji.
Tak.
Psy i koty, kupa roboty i same kłopoty.
Bardzo mi się podoba ten tytuł. Nasza skrzynka pies i kot, <laughs> pies i kot @tvn.pl po prostu się zapchała.
To było przełomowe, jeżeli chodzi o w ogóle telewizję w Polsce te 20 lat temu.
Ustawialiśmy kamery w domach naszych widzów.
Jestem pełen podziwu do dzisiaj dla ludzi, którzy się na to zdecydowali.
Sprawdzaliśmy, co one robią, kiedy nie ma ich w domu. To oglądał behawiorysta bądź behawiorystka i próbowaliśmy ten problem rozwiązać.
Robiłem kiedyś materiał o pani, która mieszka z kaczką.
Naturalnym środowiskiem dla biegusa to jest życie w stadzie i wydaje mi się, że to stado znalazł.
Patrzę na ten materiał, to tak, no przecież to jest niemożliwe, no nie można mieszkać z drobiem w mieszkaniu, ale ludzie jednak tak robią i my takie rzeczy w Dzień Dobry TVN pokazujemy.
Zdarzyło mi się też być u bohatera naszego reportażu, który kochał świnie.
Bekon, czy ty nie jesteś przesłodki?
I miał świnki małe i z nimi spał w mieszkaniu, ale świnie urosły, już nie mieściły się ani w mieszkaniu, ani tym bardziej w łóżku, dlatego postanowił się przenieść do gospodarstwa swoich rodziców razem z tymi świniami. One były bardzo do niego przywiązane.
Chodź, idziemy.
Dzień Dobry TVN współpracowało z różnymi zoo w Polsce, by szukać imion dla nowonarodzonych zwierząt. I udało nam się być taką rodziną chrzestną dla kilku takich różnych zwierzęcych rodzin w Polsce. I to nasi widzowie wybierali imiona.
Wysłano mnie do Wrocławia, ponieważ urodził się tam hipopotam karłowaty. Na oczach całej Polski ważymy i mierzymy tego hipcia. Nikt nie przewidział, że hipcio wydziela na skórze śluz, który jest oczywiście bardzo śliski. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby ten mały hipcio karłowaty, który rodzi się raz na ileś lat <laughs> na świecie, spadł na ziemię. Przytrzymuję go rękawami, żeby się nie wyślizgnął. Schodzimy z anteny, bo nie wiadomo, co się wtedy wydarzy, ale uratowałam własną piersią.
Baraszka,
Gieniusia.
Któregoś razu napisała do mnie pani, że jej syn ma w domu ponad 200 pająków jadowitych.
To jest rodzina największych pająków na świecie.
To było naprawdę niesamowite, bo on przy nas liczył te pająki i wyszło mu, że ma ich w domu 256 lub 257, bo jeden uciekł i on nie wie do końca, ile ich było.
Nie wychodzi.
Nie,
Nie, to nie, okej.
Po emisji tego materiału jego rodzice do mnie zadzwonili i powiedzieli, że materiał wspaniały, ale sąsiedzi się martwią, no bo pytanie, gdzie jest ten jeden jadowity pająk, który tam gdzieś zaginął po drodze. Czyli gdzieś tu łazi taki pająk jeden?
A, ja się go nie boję.
Ja nawet miałam okazję dostać całusa od foki. Całusek.
Dobrze.
Dzikie zwierzęta, które możemy oglądać w Dzień Dobry TVN, to jest po pierwsze cudowne przypomnienie, że musimy zawsze od rana do wieczora myśleć o przyrodzie wokół nas, dopóki jeszcze ona jest.
W Kadzidłowie weszliśmy do zagrody, w której był łoś. I łoś okazał się dość agresywny.
Klimat zrobił się trochę nerwowy.
Do tego stopnia, że musieliśmy stamtąd zwiewać.
Człowieka, intruza, trochę za wiele tutaj w środku. O, zrobiło się trochę nerwowo.
Myślę, że zawsze najfajniejszy jest ten drugi plan. To, co się dzieje dookoła, szczególnie jak są zwierzęta, jak jest koń, jak są owady, jak są ptaki, zwierzęta, to w ogóle robi super, bo ja jestem koneserem, kiedy patrzę i widzę, a za chwilę może ten koń ugryzie, a może ruszy z kopyta.
Natomiast a propos ptactwa, dzisiaj w naszym studio pojawiła się sikoreczka, stąd możecie Państwo słyszeć szum w tle, bo otworzyliśmy okna, żeby mogła wylecieć.
Sikorka to była nasza gościni, która wleciała nam do studia w czasie programu.
Poczekaj, Anitko, znaleźliśmy naszego.
O, jest ptaszek.
I puścimy ją na wolność. Jest!
I przyjechał Ekopatrol i sikorkę przez pół programu łapał. Musieliśmy chyba dwie rozmowy zrzucić z programu, aby całą akcję uwiecznić i są takie taśmy prawdy na sikorkę.
Nie można jej tak po prostu wystawić za okno, bo w stresie mogłaby jak kamień spaść na ulicę, więc dzielni panowie poszli na dach i uwolnili ptaka.
Zawsze dużo jest zwierząt, jakieś alpaki się pojawiają, koń, który się przeziębi.
Niewielki deszczyk, o proszę bardzo, przeziębiony konik nie oglądał prognozy pogody.
Gdzie naprawdę diabeł nie może, tam prezentera pogody Jędrzejaka, czy inną Żanetę, czy Dorotę, czy Zubiego, tam się po prostu wyśle.
Materiały dotyczące ludzi, którzy ratują dzikie zwierzęta, prowadzą dla nich przytuliska, ma olbrzymi walor.
A to małe szczęście, psy ją pogryzły.
Dzięki takim ludziom świat staje się lepszy.
To jest bąbelek, to jest Balbinka, najmniejsza ze wszystkich.
Pamiętam, jak pozytywkę dostało małżeństwo archeologów, które prowadzi przytulisko dla leśnych zwierząt, gdzie trafiają zwierzęta poszkodowane w wypadkach drogowych, postrzelone przez myśliwych, które utknęły we wnykach. I ta pozytywka, myślę, że dalej tam u nich jest. No, nie było chyba pozytywniejszej historii.
Zwierzęta robią różne rzeczy. Na przykład kiedyś miałem historię z owieczką. Nasi widzowie uwielbiają małe zwierzątka. Im małe, tym ładniejsze, tym przyjemniejsze, tym słodsze. No jest słodkie. Tylko że to słodkie tak leżało na ręce, ja tą owieczkę głaskałem, mówię do widzów, kochani, czas wymyślić imię dla tego maleństwa i tylko czuję taką ciepłą stróżkę, która płynie mi po ręce w kurtkę. I tak mówię, po prostu zrobiła siusiu.
Tak jest, mnóstwo psiaków, bo odbywają się tutaj zawody. No muszę powiedzieć, że ja jestem tutaj jak w raju.
Jak się zapala czerwona lampka, to ja się przestaję bać byka, z którym też miałam okazję się spotkać na Warmii, też z różnymi innymi dużymi zwierzętami.
No, zwierzęta są nie do okiełznania. Była historia strusia, który uwielbiał świecidełka, ściągał urządzenia, które mamy na co dzień podczas programu. Proszę to zostawić, to jest moje prywatne.
Ten pan Bartek jest bardzo sympatyczny. Ja nie dziwię się tym zwierzętom. Sam on ma taką aparycję, że sam bym go przechadzając się po Marszałkowskiej przytulił.
Weź się przytul.
Cześć, tu Dorota
i Marcin. Jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzieńdobry.tvn.pl.